Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
O, co za lipa. Trudno, znowu od nowa. E, shotgun. Obowiązkowo. Klusać nie ma co, bo po co? Jeszcze raz. One more time. Chlastu, chlastu. Nie, nie, nie. No nie, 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 nie. To tak być nie może. I znowu, i znowu, znowu, znowu. Dobra, to już powinno ich załatwić. A, własny granat! Dobra, kto tu ma flaszkę zdrowia? No i znowu, no już, już tak opatentowałem rzut granatem. Dobra, problem załatwiony od razu. Będzie prościej. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Jej, jest już trzech już? Tak. Cyk, cyk, cyk. I to już pójdzie elegancko, mówię wam. Cyk, cyk. Jezus Maryja. Nie wstawaj. Dobra. I teraz cię dobijemy, gościu. Bo jesteś upierdliwy. Wygląda na to, że wchodzimy powoli na tory, czyli zbliżamy się do naszego miejsca przeznaczenia. Idziemy. Jak samotny mściciel. Już ładuję karabiny. I nie dać mu szans. Ta jest. Niestety pozbyliśmy się tutaj ostatnich granatów. Cała nadzieja w tym, że jeszcze jakieś dostaniemy. Tymczasem to jest jakaś stróżówka. Czeka koleś z telefonem, nie wiem po co. Elegancko strzelimy w papę. I idziemy dalej. Tymczasem ciuchcia rusza. Dre. Jestem doktor Dre, stary znajomy P K-a. Cyk. Tadam. Oj, oj, oj. Oj, muchachos. Nie lubię tego ataku szarżą.
Teraz jak ten. Ciach, ciach, ciach. Los Mendozas. Doza, doza. Ciach, ciach, ciach. My tu ich jebudu, jebudu. Ajajaj, muszę się nauczyć skakać. Jestem biały, więc nie umiem skakać, więc tak to bywa w życiu. Aj, nie chcą mnie tra-, nie chcą się dać trafić, szkoda. Ach, i strzał śledziony. Co tutaj? Aha, będzie skoki wallrun, a więc dalej. Książę Persji, książę Meksyku. I skaczemy. I to będzie dobry moment, by zrobić małą przerwę. Przerwę na kolejny odcinek. Żegnam się z wami w tym miejscu.